Po raz drugi Urząd Miasta Kędzierzyn-Koźle zorganizował, zorganizował przetarg na zakup energii elektrycznej. Była to, powstała po raz drugi również grupa zakupowa Związku Gmin Śląska Opolskiego. Przystąpiło do niej trzydzieści sześć, przystąpiło do nich trzydzieści sześć samorządów, które wstępnie oszacowały, że potrzebna im energia będzie kosztować około dwudziestu, blisko dwadzieścia siedem milionów złotych. No i tutaj mam przyjemną informację do przekazania, że skutek tego przetargu jest taki, że wszystkie te samorządy zaoszczędzą znaczne kwoty na tym wspólnym przeprowadzeniu zakupów, gdyż po przetargu ta cena wyniosła niespełna szesnaście milionów złotych, czyli o jedenaście, czyli przetarg dał aż jedenaście milionów złotych oszczędności. Jest to wynik dwukrotnie lepszy niż osiągnęliśmy podczas pierwszych grupowych zakupów w zeszłym roku, gdyż wtedy oszczędności po przetargu wyniosły pięć i pół miliona złotych. No i tu mogę jeszcze dodać, że liderem właśnie tych grupowych zakupów jest gmina Kędzierzyn-Koźle, której inne samorządy udzieliły stosownych pełnomocnictw.
A ile sam Kędzierzyn-Koźle zaoszczędzi na tych zakupach?
Nie potrafię udzielić w tej chwili takiej odpowiedzi.